Słyszycie? Siemanko, siemanko, z tej strony Alan King. Witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft z modami. Dziś mam dla was modyfikację, która daje nam co? Piciu, piciu się! Przejdźmy do modyfikacji. Yy, nie ruszajcie go. To jest mój pingwinek. Ja go uratowałem. Yy. One się tak fajnie ruszają jakby. Niektóre są naprawdę mocne. Mm. Marmot. Ale przejdźmy do tytułu odcinka. E, modyfikacja dodaje nam takie goniące niektóre pingwiny za wszystkim. Aż! Pingwinie. I taki piciwici się wydaje, prawda? Mm. Okej. Okay. Na te pingwinki jest specjalne jajko. Już mnie uszy bolą. O, no pięknie, lewitująca trawa. Przyciszę sobie, bo to uszy bolą aż od tych jęków pingwinków. Mało tego. Patrzcie, co się stanie, jak ja zwalę tego pingwinka z takiej tutaj góry. Pingwin to, pingwinkowie są nieśmiertelni. Ale niestety teraz już... Ej, no ja chcę, żeby było to. Patrzcie. Teraz już są śmiertelni. Oła! Moje uszy. Więc trzeba wpisać nóż i takie coś z nimi zrobić. To dwa pingwiny on zabija. Ten nóż. Fajne, że te pingwiny są nieśmiertelne, prawda? Ale jak, ja, jak ja je utopię... Nie, one są za ładne. Mm. Gdzie jest mój pingwinek? Pingwinku.
Poczekajcie. Pety. Okej. Hmm. Modyfikacja ogólnie działa na wersji jeden przecinek szesnaście i pół. Pamiętam, jak to się nazywało, ale zapomniałem. O jest, co to jest? Znacznik. Widzicie? Kowadło. Ja sobie nazwiemy to wiki. Pamiętacie, jak się pisze wiki? Wiki, tak się pisze wiki. Którego sobie nazwiemy wiki? Może jakiegoś takiego niezbagowanego w trawie. Mhm. I teraz pingwinczyk. Pingwi, pi, niu, sini, czu, si, ciu, si, czek. Jak? Jak to będzie? Piniu, si, pinu, śni, czu, si, ciu, sie, czek. Boże. Modyfikacja ogólnie powstała niedawno.
W tym miesiącu właśnie. E, nazywa się... E, Un... Okej. Na pewno będzie w tytule. Wpisałem Penguin Mod i takie, o właśnie identycznie wyglądało. Modyfikacja ogólnie miała zero pobrań, jak ją sobie pobierałem. No ale powstała niedawno. Wiki. Wiki z Afryki. To ten? Wiki. Bo was zabije pingwinki. No gdzie jest Wiki? Wiki, ki, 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 ki. Gdzie jesteś, Wiki? <coughs> Okej, modyfikacja jak najbardziej idealna dla mnie. Pingwiny. Od tej pory w waszej grze będą pingwiny. Marzyliście przecież o pingwinach. Czekajcie, wykopię sobie taką dziurę. Tak, żeby pingwinki tam nie weszły. Czekajcie, ja chcę zobaczyć to. Już mam Alanoryt od razu po drodze. Wiecie, ja wziąłem pochodnię do lewej ręki, żeby mi coś oświetlała. No dobrze. Moim zdaniem modyfikacja jak najbardziej epicka. Pingwiny w Minecrafcie. Widzowie, od dziś w waszej grze będą pingwiny. Polecam to na multiplayer, tylko żeby żaden gracz nie zabił pingwinka, którego sobie przywołacie. Więc co, no, modyfikacja jak najbardziej świetna. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.